Witam już w drugim wideo serwisu P S dwa Hardcore. Dzisiaj zaopiekujemy się nowym produktem Sony zatytułowanym wdzięcznie Wireless Keypad. Nie jest to kolejny joypad z cyklu hybryda pada z klawiaturą, czy też innych gadżetów. Tym razem Sony postanowiło rozwiązać sprawę inaczej. Do dyspozycji dostajemy nakładkę na pada. Wygląda to w ten sposób. Nakładka na pada mocowana jest od góry. Osobiście nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań, gdyż wszelkie mocowania, przypinania, przywiązywania czegokolwiek do innych urządzeń jest nietrwałe. Często odpada, kiwa się. W przypadku klawiatury kiwanie się w ogóle nie wchodzi w grę. Więc czemu w ogóle sięgnąłem po ten produkt? Sięgnąłem z prostej przyczyny. Klawiatura mi przeszkadza. Przeszkadza mi tradycyjna klawiatura przy konsoli. Jest duża, niewygodna. W tym wypadku Wireless Keypad jest bardzo małe. Czy to będzie wygodne? Trudno stwierdzić. Jeszcze nie testowałem. Wszystko, co teraz będziecie oglądać, jest testem na bieżąco. Moje pierwsze wrażenie będzie po części waszym pierwszym wrażeniem. Zabawka jest, jak wspomniałem, mała. Proszę sobie porównać z wielkością dłoni. Jest naprawdę małych rozmiarów. Tradycyjnie w zestawie nie ma dołączonego kabla U S B, czyli zupełnie identycznie jak w przypadku pada. Klawiatura jest bezprzewodowa, z tego powodu też należy ją ładować. Czy zrzuciłem sobie na głowę kolejny problem, czy rozwiązanie problemu z niewygodną wielką klawiaturą walającą się przy konsoli. Zaraz sprawdzimy. Zapraszam do dalszej części testu. Oszczędziłem Wam procesu rozdziewiczenia opakowania. Nadmienię tylko, że nienawidzę tych opakowań. Są totalnie nieprzyjazne w rozpakowywaniu. Łatwo się pociąć, zirytować i przy okazji zniszczyć zawartość. Co jest w środku? Oczywiście klawiatura i instrukcja. Kogo to obchodzi. Wyjmijmy zabawkę. Spróbuję to zrobić jedną ręką.
Keypad jest w opakowaniu, jak widzę, zamocowany w ten sam sposób, w jaki będziemy mocować go na padzie. Spójrzmy. Klawiatura ma układ klasyczny, czyli query. Wszystko jest zminiaturyzowane. Spójrzmy, jak to będzie wyglądało z padem. Klawiatura ma prosty zaczep sprężynowy. W zasadzie nie powinno być problemu z montażem. Jak widzimy, przysłoni jej PlayStation Button, czyli będzie trzeba założyć ją dosyć równo. I to w zasadzie wszystko. Klawiatura jest już zamontowana. Z tyłu wygląda to tak. Dwie obejmy trzymają się pada. Z przodu niestety przyciski R jeden, L jeden są tuż pod klawiaturką, czyli dla niektórych może być to pewien problem, dla tych, którzy trzymają palce wskazujące nad padem. No i najważniejsza sprawa. Czy trzyma się stabilnie? Nie wiem, czy to widać, ale próbuję nią poruszyć i ku mojemu zdziwieniu keypad trzyma się mocno. Co ciekawe, zaczep jest bardzo lekki. Widzieliście, zrobiłem to dwoma palcami. Nie włożyłem w to wiele siły. Łatwo go założyć i łatwo zdjąć. Klawiatura została podłączona do konsoli. Pierwsze co widzimy, zabawę zaczynamy od ładowania. Jest to pierwszy zgrzyt, jaki można zaobserwować w tym rozwiązaniu, gdyż oczekiwałem od Sony, że klawiatura będzie podłączana bezpośrednio do górnego portu U S B w padzie. Tymczasem tak się nie stało. Przyczyna prosta. Jedno i drugie urządzenie ma osobne ładowanie. Może to się okazać trochę upierdliwe w sytuacjach, gdy równocześnie spotkamy się z takim momentem, gdy zarówno i pad, i klawiatura się rozładują, a będziemy mieli właśnie ochotę używać jednego i drugiego. Wtedy czekają nas dwa kable podpięte do jednego pada. To już jest drobna przesada.
Oczywiście klawiatura, podobnie jak pady, ma system automatycznego wyłączania się po pewnym okresie nieużywania, co na pewno oszczędzi trochę energii, ale też przysporzy odrobiny nerwów, gdyż załóżmy, korzystając z usługi Home, gdy gramy w jakąś minigrę, wtedy nie będziemy wiele pisać. Klawiatura się wyłączy, po zakończeniu rozgrywki będziemy chcieli podziękować za grę i klawiatura już będzie w trybie czuwania i będzie trzeba ją przywrócić do trybu aktywnego i przez chwilę nie będziemy mogli pisać. Cóż, możliwe, że w późniejszym użytkowaniu okaże się, że tą funkcję można wyłączyć, ale na ten moment nie brzmi to ciekawie. Gdy wziąłem pada w obie ręce, zauważyłem, że jednak pewien luz pomiędzy padem a klawiaturą jest. Nie jest to irytujące klekotanie, bo po prostu porusza się odrobinę. Jest to prawie niewyczuwalne, ale jeżeli ktoś ma fioła, będzie marudził i tak. W tym wypadku, mimo że byłem nastawiony negatywnie do tego rozwiązania, nabieram coraz większego przekonania do niego. Zobaczymy, jak to będzie działało oczywiście po dwóch miesiącach, kiedy to wszystko się rozklekocze. Wtedy może powiem, słuchajcie, to jest grzybnia. Na ten moment jednak jest całkiem nieźle. Cóż klawiatura ma? Mamy dodatkowe przyciski, jak łatwo się zorientować. Jest to dwa klawisze góra, jednak są to mylące oznaczenia, gdyż jest to shift. Nie jest to klawisz strzałka do góry. Natomiast dwie strzałki obok spacji, zastępujące alty, jak najbardziej są klawiszami kierunku. Można ich używać do nawigacji w X M B, jednak bez przycisku góra i dół, którego również zabrak-, zabrakło na klawiaturze, mija się to z celem. Oczywiście możemy użyć w dalszym ciągu krzyżaka, w końcu trzymamy jedno i drugie w jednym ręku. Co dalej? Przyciski Start i Select oraz PlayStation Button zostały zamienione oczywiście tymi samymi symbolami, tylko że tym razem będziemy je wciskać na keyboardzie. Kolejną ciekawą funkcją i bardzo istotną zresztą dla tych, którzy będą mieli ochotę przeglądać internet bądź używać keypada jako myszki, raczej kursora myszki, bo w tym wypadku mamy do czynienia z wbudowanym w urządzenie touchpadem. Jeżeli nie wie ktoś, co to jest touchpad, to polecam, e, zapoznać się z laptopem, pierwszym lepszym, których to rozwiązanie służy do prowadzenia kursora. W przypadku Wireless Keypad Sony cała powierzchnia klawiatury Oczywiście nie zupełnie cała. W ten tryb przełączamy się używając tego przycisku. Touchpad prowadzi kursor dokładnie tak samo, jak my prowadzimy palec po klawiaturze. Proste rozwiązanie, gdyż nie ma dodatkowego obszaru dla touchpada. Po prostu albo używamy klawiatury, albo touchpada, a w tym wypadku jest to jedno urządzenie, czyli nie mamy kolejnego grata. Możemy już myszkę U S B, jeżeli jej używaliśmy, wyrzucić do śmieci. <laughs> Haha, kto wyrzuci do śmieci myszkę za dwadzieścia złotych? No właśnie, cena. Klawiaturka jest droga. Kosztuje ponad sto złotych. Nie wiem, ilu użytkowników P S trzy skusi się na ten gadżet z tego względu, że klawiatura, przeciętna klawiatura U S B jest możliwa do zakupienia za piętnaście dwadzieścia złotych i działa wyśmienicie z PlayStation trzy. Oczywiście nie jest nakładką na pada, nie trzyma stylistyki PlayStation i oczywiście nie jest tak mała. Każdy, kto ma wątpliwości co do tego, czy rozwiązanie przyczepienia klawiatury na górze jest dobre czy błędne, już spieszę z odpowiedzią. Początkowo uważałem to za głupie, gdyż klawiatura na górze jakoś tak intuicyjnie przychodzi do głowy, że klawiatura powinna być na dole, w tych okolicach. Jednak podstawy anatomii mówią co innego. W przypadku, gdy tradycyjnie trzymamy pada, łatwiej jest kciukiem sięgnąć na górę niż w dół, nie łamiąc sobie stawu. Także rozwiązanie może mało atrakcyjne wizualnie okazało się znacznie lepszym niż rozwiązania konkurencji umieszczające pada zupełnie, znaczy klawiaturę zupełnie niżej. Należy nadmienić, że Sony planowało tą klawiaturę znacznie wcześniej, niż o tym się dowiedzieliśmy. Nie wiedzieliśmy także o tym, że nowy firmware został przystosowany do obsługi tego urządzonka. Gdy przełączamy tryby pracy, w menu konsoli wyświetla się stosowna ikonka. Jest to w prawym górnym rogu ikona bardzo podobna do tych, jakie znamy z notyfikacji o nadejściu online o jakiejś osoby czy message'a. Czy klawiatura jest wygodna? Dla mnie nie jest wygodne pisanie samo w sobie z racji tego, że przyciski są bardzo małe, a moje palce dosyć duże. Oczywiście pisać się da i myślę, że po pewnym treningu przyzwyczaję się. Nie będzie mi to sprawiało większego problemu. Pisałem kiedyś na jeszcze mniejszej klawiaturce do Ericssona.
Bardzo fajną sprawą jest to, że firmware przystosowany jest do tego urządzenia i nie chodzi tylko o ikony notyfikujące nas o różnych tam trybach pracy klawiatury czy stanie baterii, ale także podczas pisania tą klawiaturą, w przeciwieństwie do zwykłych klawiatur U S B, nie musimy oglądać na ekranie już tej upierdliwej wirtualnej klawiatury. Po prostu się nie pojawia. Piszemy identycznie w komputerze P C, czyli umieszczamy kursor w oknie tekstowym i zaczynamy pisać. Nie ma na ekranie żadnej dodatkowej klawiatury. Bardzo fajna rzecz. Podsumowując, urządzenie drogie jest moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem dla osób, które nie chcą wachlować pomiędzy padem a klawiaturą. Dużo grają online bądź siedzą w home. Jest to najlepsza rzecz, jaką można sobie sprawić. Co prawda ma swoje minusy. Minusy po części wynikają z tego, że jest właśnie tym, czym jest. Małe klawisze muszą być małe, inaczej by powstała nam wielka kolumbryna, a tego nie chcemy. Druga sprawa. Mocowanie. Plusem jest na pewno łatwe mocowanie i szybkie. Minusem jest drobny luz, który nie powinien przeszkadzać, ale mam pewne obawy co do jakości tego uchwytu po pewnym czasie użytkowania, po wielu otworzeniach i zamknięciach tego klipsu. Druga rzecz, przyciski boczne są nieco przysłonięte. Może to pewnym osobom przeszkadzać w użytkowaniu. Znam ludzi, którzy trzymają palce w tym miejscu, nad padem grając. Ta droga zabawka może dla niektórych okazać się niezbędna. Po prostu. Każdy zna swoje potrzeby i wie, czy jest mu potrzebna klawiatura tego rodzaju, czy nie. Ja uważam, że jest to całkiem ciekawy produkt i na pewno będę z niego korzystał. Czy przetrwa próbę czasu, to się okaże. Jeżeli wymięknie zbyt szybko, nie omieszkam Was poinformować. Dziękuję.